Na pewno po, takich, po takim spotkaniu dzisiejszym no, trudno, trudno może coś rozsądnego powiedzieć, ale no, przede wszystkim ze względu na ilość tych sytuacji, w szczególności w pierwszej połówce, jaką stworzyliśmy, gdzie mieliśmy zdecydowaną przewagę i praktycznie Śląsk w pierwszej połówce w ostatniej minucie miał sytuację, gdzie mógł pokusić się o zdobycie bramki. My tych sytuacji mieliśmy kilka również, również w drugiej połówce, ale niestety pomimo stwarzania tych sytuacji na razie nasza skuteczność jest zbyt słaba, to powoduje, że my nie wykorzystujemy tej sytuacji i, i taki mecz jak dzisiaj niestety przegrywamy. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie trenerze. Czy macie państwo pytania do naszego gościa? Andrzej Lewandowski, Słowo Sportowe.
Do, do mnie chyba jeszcze ręki nie podniosłem.
Ale już widziałem powoli ten ruch, więc bardzo proszę, Andrzej.
Dobra. Panie trenerze, czy bo macie teraz wyjazd do Warszawy, czy
Gramy u siebie.
u siebie, przepraszam, gracie u siebie z Legią, czy jeszcze pan widzi szansę na puchary, czy, czy to już raczej tak bliżej pożegnania z pucharami?
Tak. Nie, my mamy dwa spotkania i na pewno w tych dwóch spotkaniach będziemy grać o, o maksymalną ilość punktów, tak więc myślę, że jeszcze się wiele wydarzy. Na pewno dzisiejsze to spotkanie i ta porażka jak gdyby no spowodowała jedną rzecz, że Śląsk nas wyprzedził, ale to nie oznacza, nie oznacza nic, że, że my jak gdyby nie będziemy walczyć dalej o to, to, to minimum czwarte, czwarte miejsce. Na pewno po tym dzisiejszej, po tym, po tej dzisiejszej porażce to czwarte miejsce może się troszeczkę oddaliło, ale jestem pełen wiary w to, że, że jednak musimy zacząć być skuteczni i, i te sytuacje, i tą dobrą grę przede wszystkim w takich właśnie pojedynkach jak dzisiaj tutaj we Wrocławiu musi ona zostać przełożona na, na, na bramki, na punkty.
Mhm. Friesen Bichel miał kontuzję, że, że dzisiaj go nie było w ogóle w kadrze?
Tak, Kevin, Kevin na, na treningu naciągnął więzadła poboczne, tak więc myślę, że myślę, że no będzie ciężko, żeby wrócił jeszcze w tej rundzie.
Michał Głos, Przegląd Sportowy.
Panie trenerze, tak niech trener powie z ręką na sercu. Załóżmy, że zrobicie puchary. Ilu pan potrzebuje mieć w tej, do tej drużyny nowych piłkarzy, żeby, no żeby w tych pucharach wstydu nie było?
Dlaczego pan uważa, że będzie miałby być wstyd z tymi zawodnikami, który, których mamy?
No droga, no bo jeżeli się wchodzi do pucharów, to przynajmniej z założeniem, żeby tam próbować powalczyć o fazę grupową. O tak bym to powiedział.
Na pewno jeżeli chodzi o personalia, to najpierw będziemy to, na ten temat dyskutować w klubie. Na pewno pierwsza podstawowa rzecz to najpierw do tych pucharów się musimy za, zakwalifikować i wtedy na pewno będziemy takie kroki podejmować, żeby, żeby ta drużyna została wzmocniona odpowiednio do, do, do potrzeb.
A pan ma spokojną głowę przy tej walce o puchary? Nie jest tak, że nie wchodzicie do, za przeproszeniem, gilotyna?
Ja myślę, że w piłce nożnej jako trener i zawodnicy nigdy nie masz spokoju, tak więc yy, wiadomo, że yy, chcemy, chcemy zająć to, to czwarte miejsce. Pomimo tego, że na pewno, na pewno w, na początku lutego naszym pierwszym podstawowym celem była, był awans do ósemki, to wszystko się potoczyło dla nas bardzo pozytywnie, przede wszystkim poprzez tą dobrą naszą grę. I również ten dzisiejszy mecz moim zdaniem w naszym wykonaniu był bardzo dobry, ale niestety my nie strzeliliśmy bramek, a, a Śląsk, Śląsk wykorzystał tą sytuację, zdobył bramkę, która dała trzy punkty, tak więc to jest na dzień dzisiejszy jeszcze ta, taka pewna różnica, ale my na pewno, na pewno jak gdyby z tej drogi, którą rozpoczęliśmy, nie będziemy, nie będziemy zbaczać.
Czy,
Trenerze, ta kontuzja Kevina była w piątek na treningu?
A ta kontuzja wydarzyła się tak, w środę.
W środę.
czy macie Państwo jeszcze pytania? Andrzej Ostrowski, bardzo proszę.
Czy uważa pan, że brak Sebastiana Mili nie został uzupełniony żadnym innym kreatorem gry?
Na pewno Sebastian jest zawodnikiem, który, który z jednej strony potrafi jednym podaniem otworzyć drogę, z drugiej strony również sam zdobyć bramkę. Ale myślę, że jeżeli popatrzymy na to, co my dzisiaj, jakie sytuacje stworzyliśmy, to, to nie był problem w stworzeniu sytuacji, tylko ich wykorzystaniu. No, tych sytuacji mieliśmy kilka i, i, i tego nie potrafiliśmy zamienić na bramkę. Tak więc na pewno, na pewno gdyby Sebastian był też inaczej, inaczej bylibyśmy troszeczkę ustawieni. Może byłoby to dla nas skuteczniejsze, ale, ale również Sebastian był tutaj w meczu, kiedy przegraliśmy trzy do zera, tak więc na pewno nie będziemy szukać e, usprawiedliwień w personaliach. To na pewno to był dobry mecz, dobry mecz, tym bardziej, że, że, że no ilość tych sytuacji, jaką mieliśmy, myślę, że mało drużyn przyjeżdżając do Wrocławia stwarza sobie tyle sytuacji, ile my dzisiaj.
Dziękuję.
Bardzo proszę.
Trenerze, nie była zbyt pochopna decyzja, tak na trzy kolejki przed końcem, o odpaleniu Możdżenia i Grzelczaka?
Ja myślę, że na dzień dzisiejszy to jest tylko, zostało to powiedziane w, w prasie, e, tak więc ci zawodnicy,
Komunikat był klubowy, ogólny.
tak, no kom, komunikat klubowy, ale tak jak ci zawodnicy również jak gdyby mają wiadomość taką, że jeżeli, jeżeli będą te trzy ostatnie dobre dla nas wyniki, wszystko się jeszcze może zmienić i, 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 i z drugiej strony oni również jak gdyby jakąś pewną odpowiedź chcieli usłyszeć, ale ja myślę, że tutaj, że tutaj na pewno to nie miało wpływu na, na to, że dzisiaj któryś z tych zawodników ewentualnie grał bez zaangażowania, bo wydaje mi się, że Piotrek Grzelczak zagrał bardzo dobre spotkanie, pomimo pozycji niezbyt dla niego, dla niego optymalnej, ale zagrał bardzo dobrze. No więc to są, to są zawodowcy, musimy również mieć tą, tą świadomość, że no, takie są, takie są również prawa rynku. No, jeżeli jedni zawodnicy odchodzą, bo chcą odejść do innych klubów lepszych, gorszych, Tak więc musimy to również zaakceptować. Ale myślę, wydaje, że my nie mamy z tym problemu, jak również zawodnicy, bo na ten temat rozmawialiśmy z nimi.
Trenerze, Sebastian dzisiaj był we Wrocławiu?
A Wiśnia? Co z Wiśnią? Jego dzisiaj
Z nami nie przyjechał, został chyba, został, został, został w Gdańsku.
Czy został?
Ale kontuzja jakaś, czy po prostu się nie zapiął do kadry?
Jeżeli chodzi o, o, o Piotrka Wiśniewskiego, akurat no, problemy rodzinne i, i to spowodowało, że Piotrek musiał zostać w Gdańsku.